Hej moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku nordyckiego boksa. Jak widzicie, już sobie wszystko przyszykowałem, weźmiemy tylko 5 paczuszek i jedziemy dalej. Jak do tej pory box był fantastyczny, jeżeli ktoś nie widział starszych odcinków, to zapraszam. Muszę przyznać, że mam szczęście, jeżeli chodzi o te boksy, albo po prostu te boksy wszystkie są takie wypasione. Zachęcam wszystkich do <clears throat> kupowania i zbierania tej serii, ponieważ karty w wersji nordyckiej, te nordyckie są wypasione, a teraz jest taka cena troszkę bardziej przystępna, bo już nie ma wielkiego szału, więc sprzedawcy liczą sobie trochę mniej za te paczki. Dobrze, lecimy. Marin, Drew, Rosenberg. A tutaj mamy podpisik Odegaarda. Jeszcze mi jednego chyba brakuje. Nie, podpisu nie. W nordyckim albumie podpisy mamy już wszystkie. W zwykłym zresztą też. Mamy Benteke, International Star, ok. I tutaj yeah! Marcus Rosenberg, Joingeberget. Tylko teraz album mam już przyszykowany. Poczekajcie chwilkę. To jest ważna sprawa, bo to może być mój ostatni double, ale jeżeli się nie mylę, to ten double mi już wpadł. Chwila, chwila. Nie! <laughs> Haha, wszystkie double są. Kurczę, no dopiero co mówiłem, że mam szczęście. I mam! Już w pierwszej paczuszce. Super, super. Patrzymy dalej. Paczka numer 2. To na koniec. Oj, dobra, tu już coś sobie odsłonię, nieważne. <clears throat> Van Rijn, Pardo, Oblak. Mamy Michaela Laudrupa. No to póki mam stojaczki, to będę stawiał, a potem będę już kładł jedna na drugiej. Ciach. Później mamy jeszcze bazówkę Mury, a tutaj mamy logo, nareszcie, chyba pierwsze dopiero w tym boksie. Dosyć często wpadają, ale chyba się po prostu nazbierały, bo dopiero, tak jak mówię, pierwsze z tego boksa wyciągnąłem. Czy mam, czy nie mam, tego nie wiem. <clears throat> Paczka numer 3. Jak to szło, jak to szło, chyba w ten sposób. Tak, bo tu będzie bazówka. Patryk, Tutu, Alba. Z bazówek jeszcze mi paru brakuje, także cały czas je przeglądam, cały czas uzupełniam. Luciano, Luciano. O tak! International Double Trouble, ale się piękna Piękny odcinek robi. Daniel Sturridge, Wayne Rooney. Przydało się to jakoś wszystko zmieścić tutaj. Da się? Da się. Wszystko jest. No i jeszcze został Lombards na teammate. Świetnie, świetnie, świetnie. Naprawdę bardzo, bardzo fajne karty. Jest bardzo rzadka z edycji standardowej. Jest rzadka z edycji nordyckiej. I jeszcze mamy dwie paczki i coś może tu nam wpaść. Świetnie. Neuer, Rakitic, Lopez, Poli. I mamy eksperta, fantastycznie. Też rzadko wpadające karty, a przynajmniej rzadziej. Mamy eksperta Daniego. To na pewno będzie brak uzupełniony. Plus jeszcze Benzema na teammate i ostatnia piąteczka, ostatnia paczuszka z piątki, sorry. Ale jestem podekscytowany z nordyckich kart. Brakuje mi w tym momencie już tylko dwóch Rising Star i jednego Ibrakadabry. Imbula, Neves, tutaj mamy Augustinsona, tutaj ekspercik, nie, key player Alcantara, no to możemy go sobie wrzucić tu zamiast tego logo. Tu mamy jeszcze Davida Luiza International Star już na bok i mamy jeszcze Defensive Rock Thiago Silva, no to wrzucimy sobie za Laudrupa. Dobra, moi drodzy, zdecydowanie najfajniejsze karty, dwie. Zawsze jak wpada International Double Trouble, trzeba się cieszyć, fajne te karty. Troszkę na początku mi się nie podobało, ale teraz zdecydowanie już nic nie mam przeciwko nim. No i wpadł oczywiście no nie International, co ja gadam, Double Trouble w edycji nordyckiej. Rosenborg i Berget. Jeżeli Wam się podobało, mam nadzieję, że tak, no bo już karty wpadają fantastyczne, to zostawcie proszę kciuk w górę, lajkujcie, bardzo to doceniam, bardzo mi to pomaga. No i zapraszam na kolejne odcinki. Trzymajcie się wszyscy, pa pa.